I rzut kulą, nauczycielka wychowania fizycznego, trenerka, wielokrotna reprezentantka i mistrzyni Polski, uczestniczka 16. Igrzysk Olimpijskich w Helsinkach w 1952 roku, absolwentka pierwszego liceum ogólnokształcącego, zawodniczka klubu sportowego Włókniarz. W dniu dzisiejszym nie mogła być.
Nieobecna, przekażemy oczywiście pamiątkę dla pani Marii Ciach.
Pan Jerzy Szymczyk, siatkarz, lekkoatleta, trener, wykładowca, wielokrotny reprezentant i mistrz Polski. Uczestnik 19. Igrzysk Olimpijskich w Meksyku w 1968 roku, gdzie drużynowo zajął 5. miejsce. Absolwent pierwszego liceum ogólnokształcącego, zawodnik RKS Lechia. Zapraszamy tutaj prosimy o wystąpienie. Zapraszamy do nas. W wypadku samochodowym 14 listopada 2000 roku. Żegnając go, koledzy pisali: pogodny, uśmiechnięty, skromny, pracowity, niezależny. Człowiek sukcesu. Potrafił wlać w innych wiarę w zwycięstwo, przekonać do ciężkiej pracy i sprawić, że stawali się lepsi. Proszę o uczczenie jego pamięci minutą ciszy.
Mistrzyni świata w Tokio w 1991 roku. Uznana za najlepszą sportsmenkę Polski w 1990 i 1991 roku przez czytelników Przeglądu Sportowego. Absolwentka Liceum Zawodowego przy Zespole Szkół Zawodowych nr 1, zawodniczka RKS Lechia. Jaromir Radke, łyżwiarz szybki, wielokrotny mistrz i 15-krotny rekordzista kraju. Dwukrotny uczestnik zimowych Igrzysk Olimpijskich w Albertville w 1992 i Lillehammer w 1994, gdzie zajął piąte miejsce. Absolwent Szkoły Podstawowej nr
Z wielką przyjemnością i satysfakcją uczestniczymy dzisiaj. Mówię tu o władzach Polskiego Komitetu Olimpijskiego, mówię tu o olimpijczykach w tej naprawdę pięknej uroczystości. Jest to dla ruchu olimpijskiego niezwykle ważne, że tu w Tomaszowie Mazowieckim, gdzie narodziło się tylu wybitnych, wspaniałych olimpijczyków, tylu wspaniałych medalistów olimpijskich, dzisiaj rondo zostało nazwane ich imieniem. Ja chcę podkreślić, że tomaszowscy olimpijczycy, zdobywając medale na tych najważniejszych imprezach w Europie i na świecie, startując z białym orzełkiem na piersiach w czasie Igrzysk Olimpijskich, rozsławiali imię nie tylko Polski, ale również rozsławiali imię Tomaszowa Mazowieckiego. I dlatego też z głębi serca gratuluję mieszkańcom Tomaszowa Mazowieckiego, bo wiem, że była to społeczna inicjatywa nadania imienia temu rondu, imienia tomaszowskich olimpijczyków. Ta piękna uroczystość wpisuje się złotymi zgłoskami w rok obchodów 90-lecia istnienia Polskiego Komitetu Olimpijskiego. I myślę, że na zawsze pozostanie w naszych sercach. A ja w imieniu
Żeby się nie pozderzały. Tak, no czyli tamci to są, jeżdżą na wyścigi przecież. Teraz cała. Niektóre to są te motory rzeczywiście takie, że pamiętają pierwszą wojnę światową. Brawo! Takie te kawki, tak. O, Honda tu jest.